Chcą referendum w sprawie odwołania przebywającego od blisko ośmiu miesięcy w areszcie burmistrza Boguszowa-Gorc Jacka C. Klub Radnych Razem dla Boguszowa-Gorc złożył już wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miasta i projekt uchwały dotyczący referendum w sprawie odwołania burmistrza. Przyjęcie korzyści majątkowej w wysokości siedemdziesięciu tysięcy złotych. Takie zarzuty postawiła prokuratura okręgowa w Świdnicy burmistrzowi Boguszowa w grudniu ubiegłego roku. W marcu Jackowi C. postawiono kolejne zarzuty wyrządzenia szkody w wielkich rozmiarach w kwocie ponad czterech milionów złotych w gminie Boguszów-Gorce. Burmistrz przebywa w areszcie od grudnia zeszłego roku. Dwa razy przedłużano mu areszt. Radni klubu Razem dla Boguszowa-Gorc Grzegorz Urban, Martin Szczeklik, Michał Foryś, Daniel Gemik, Daniel Lubiński oraz Marceli Wiśniewski złożyli na ręce przewodniczącego Rady Miejskiej Boguszowa-Gorc Stanisława Urbaniaka projekt uchwały o przeprowadzeniu referendum w sprawie odwołania burmistrza Boguszowa-Gorc oraz wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady na siódmego sierpnia. Świdnicka prokuratura bada także sprawę korupcji wyborczej podczas ubiegłorocznych wyborów burmistrza Boguszowa. Śledztwo dotyczy kupowania głosów. Prokuratura postawiła już zarzuty sześciu osobom. Zarzuty usłyszała między innymi radna z Komitetu Wyborczego Jacka C.